Okej, kolejny piękny dzień. Dzisiaj też wieje, ale trochę w innym kierunku. Hmm. Później to się zmieni. Jak widać, drzewa się nie wywracają dzisiaj, że tak powiem. Wieje, ale ciutkę nie po mojej myśli kierunek jest, ale siła jest mniejsza, więc dalej się troszkę wyjdzie. Na co łowimy? Dzisiaj lżej łowimy. Wędka lżejsza, lżejsza, Szekspirek. Mój ulubiony oglistik, trzymetrowe. A przynęty to będzie dajwa średnia, mój produkcik dwudziestogramowy, ten produkcik co wczoraj złowił, pięćdziesięciogramowy, trzydziestopięciogramowy i taki mój tutaj patent, nie wiem czy to jest mój patent, ale takie coś sobie wymyśliłem. Takie podwójna obrotówka, już zgniła po jednym zamoczeniu i ten inliner dwadzieścia cztery gramy, żeby daleko leciało i żeby błyszczało, nie? A to jest mój patent na zielsko w wodzie. Łapię sobie zielsko, a zanim na stalce jest przynęta. To się to wiąże metodą taką, taką samą jak się stoper zawiązuje. Ojej. Taką samą metodą jak się stoper zawiązuje. O. Nie osłabiam sobie niczego, tylko dowiązuję z boku takie coś. Jak to płynie w tym kierunku, to łapię zielsko, a dzięki temu to może sobie chwilę dłużej pracować. Wiadomo, jak w krzak trafi, no to krzaczora nie zatrzyma. Ale to jest bardzo fajny patent i to po, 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 pomaga w łowieniu. Te sprzęty grubsze dzisiaj zostają. No mówię, to ten pilkerek, pilkerek się nie przyda. Pilkerek się tam niech sobie leży. O, trzy pudła znowu będę miał. No dobra, dobra. Czas się ubierać i lecieć. Coś złapać, bo zaraz koniec brań. No, to mała rybcia nie jest. <laughs> O, jedziemy. Jest konkret, jest konkret. W lewej ręce komórcia. O, o, piękny wyskok. <laughs> To myślę będzie ponad osiemdziesiąt. To już będzie ponad. Uuu. Kurde. Ładna rybka. Rzucałem wszystkim i w końcu wziąłem blachę. W końcu mówię, wezmę blachę, poprawię się. Oj, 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 oj. A pan dokąd? Oby mi tylko w tej blaszce nie pękła kotwica, bo to trociowa blacha. Ale tak skubał, skubał, skubał. Mówię, a spieprzył mi i nagle pff, walnął. <laughs> Jeszcze raz poprawił. Hej. Uh. O, moja ręka. Chodź, chodź. Ale kurde, konkretnie poprawił. A, a miałem tak. Walnęło i nie poprawiło. Mówię, eee, spieprzyło, nie? Dwie godziny później walnęło <laughs> i poprawiło. <laughs> Co jest bąbel? Zobaczmy go. Uuu. Konkretna rybcia. No to już jest ponad osiemdziesiąt. A pan dokąd płynie? Ach, cholera. No, ja muszę schować ten telefon, bo inaczej. Uuu, i znowu płynie. Oj kurde, tylko żeby ta kotwica wytrzymała. Tak, tak, nie biorę kamery, pewnie nic się nie złowi. To jest po prostu jakaś norma. Ja przestanę po prostu brać kamerę, nie? O, i zanurkował. O, skurkowany, znowu zanurkował. No. E, blachę ma dobrze połkniętą. Fuh, no dobra. Trzeba tą kamerkę, ten telefon schować, bo mi zaczynają plecy boleć. Ciąg dalszy nagrywania. Teraz trochę mniejszy kolega się zaczepił. O! Ale też fajnie świruje. <laughs> Trochę większą wziąłem blachę. dwadzieścia tam cztery czy sześć gramów. Ła, dziękuję, dziękuję. No to już dzisiaj się wykąpałem. <laughs> Co jest, cwaniaku? Ua. Także fajne, fajne są te blachy, tylko trzeba je polerować, cholera, nie lubię tego. No, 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 no.
Bardzo fajne. Fajnie za nią szedł, za tą blachę. Bardzo fajnie za nią szedł. <laughs> Czułem normalnie jakby ten, jak okoń wyskubał. Dryt, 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 dryt. Mówię, nie, nie, nie. Musisz poprawić, kolego. <laughs> No i poprawił. <laughs> Fajnie, fajnie. Słoneczko jeszcze jest w miarę wysoko. Także myślę, że jeszcze, jeszcze się sobie porzucam. Fajne są te blachy. <laughs> Jednak dzisiaj moje przynęty samoróbne no nie chcą. To musi błyszczeć, nie może być zielono, żółte, to musi być błyszczeć, bo tu dużo belon pływa. Belona jedna płynęła, przypłynęła za tą blaszką też. O. <laughs> No a tutaj grubasek. <laughs> No dobra. Okej, korzystając z resztek słońca w tym pięknym miejscu i chciałem wam się pochwalić taką blaszką. I ta blaszka i jej starsza siostra, trochę większa siostra, wyciągnęły dzisiaj to. <laughs> Mierzymy od najmniejszego, czyli od leszcza. Leszczu, ile masz? Leszczu ma pół metra. <laughs> Tak. Szczupak mały ma sześćdziesiąt pięć. Szczupak średni ma około siedemdziesięciu czterech, pięciu. Ałała. No i największy, ale komary żrą, słońce zachodzi, wiatru nie ma. No mniej więcej. No come on. A, miarka się wywróciła. Jeszcze raz mierzymy. Tu koniec ogona. I tak mniej więcej osiemdziesiąt osiem. Cholera. Czyli nie mogę przebić tych dziewięćdziesięciu pięciu z zeszłego roku. Dwa nie zwiały. Eee, dwa ataki nie zaciąłem, bo spałem. <laughs> Jak dziecko spałem. Kręciłem i ten. W ogóle nie wiem. Ale nieważne. Piękne miejsce. Pozdrawiam.